Nie, gdy jestem w mieście.
Trzeba coś wykuć? Możesz wziąć to, co zostało. Nieźle. Wróć, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Trzeba mi więcej mocy, oby. Muszę chwilę zaczekać. Brak we mnie mocy.
Trzeba mi więcej mocy.
To musiało być ponure miejsce, sądząc po tym, ile krwi jest na siekierze. Przyznaję, że opuszczam te tereny bez żalu. Nie mogę pozbyć się uczucia, że jestem obserwowana. Teraz wystarczy zanieść to do Menestadu i odebrać nagrodę. Dziękuję za pomoc.
Ha! Widzę, że masz oko do towarów najwyższej jakości. W całym sanktuarium nie znajdziesz lepszej złotniczki. Przy...
To zbyt drogie.
Widzisz tych głupców w katedrze? Jak na pewno wiesz, nawet pozornie prozaiczne przedmioty kryją czasem wielką moc. W tym procesie rozkładam na części oryginalny przedmiot, by wydobyć z niego czysty aspekt tajemnej mocy. To tak jakby wydrzeć duszę z jednego ciała i przenieść ją do innego. Nie żebym w ogóle myślał o takich rzeczach, a już na pewno nie pod okiem katedry.
Noce bez ciebie są strasznie ciche. Żadnego chrapania. Nie mogę.
Brak we mnie mocy duchowej. Brak we mnie mocy duchowej.